Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj na mapce, która nazywa się Never Sleep in Nether, czyli że nie możemy nigdy spać w Netherze, ale czy to jest prawda, słuchajcie? Ja się dowiedziałem, że jeżeli śpi się w Netherze, to można zdobyć jakiś epicki skarb.
O.
Tajny skarb.
O.
Także, słuchajcie, jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy spanie w Netherze faktycznie przyniesie nam jakiś skarb, oglądajcie film do końca, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop.pl i pamiętajcie, że 27 i 28 czerwca w Warszawie w galerii M1 będzie nasze stoisko VitoShopu i Bella Style. Nas nie będzie tam niestety, ale będzie nasze stoisko, także będziecie mogli kupić sobie fajne, epickie rzeczy właśnie z naszych sklepów. A my lecimy, słuchajcie, w takim razie, nie wiem, w sumie lecimy, bo mamy tu jakieś samoloty, ale czekajcie, zobaczmy, co tutaj jest w cześci, nie ma nic.
Tak.
To jest nasz latający zamek i możemy przelecieć w sobie i zobaczyć, co tutaj jest w tym naszym zamku. Ojej, spadam. Dobra, patrzcie, tu nasz latający zamek.
Ej, no co ty?
Tak, ale to są chyba twój, bo same serduszka tu są.
No właśnie.
Dobra, i nie wiem za bardzo, czy my mamy się dostać do środka, chyba tak. Ale jak to zrobić?
Okej.
Polecimy tu na górę.
Na samą górę można.
Czekajcie, a tu...
Chyba.
Ło. Chyba nie, bo tutaj jest wejście.
Mój samolot spadł.
Dobra, ja wszedłem do środka.
Aha.
O, jestem w naszym zamku.
A ja?
Super. Epicko.
Ratunku.
Dawaj tutaj ze mną. Nie wiem, czy ty jakoś się tu dostaniesz. Tylko nie wiem właśnie, czy my mamy tutaj... Oj, dobra, o cześć, jestem tu też.
O, no cześć.
Siema, siema, siema.
Siema.
Anti-Gravity Machine. No to ciekawe to jest.
Uuu.
Czy my możemy wejść do tej maszyny jakoś? Okej, dobra, słuchajcie, idziemy tutaj w miejsce, gdzie jest portal do Netheru. Tu są belikotki, zobaczcie, to są belikoty tutaj. To wszystko to są jej koty.
Pysia, Diana, Amy.
Zobaczcie, o, pobiegł jeden chyba do Netheru. Nie, dobra, mamy portal do Netheru. Dobra, to co w takim razie próbujemy?
Tak, chodźmy.
Co nie? Dobra, wchodzimy.
Okej, dobra.
Okej, już mnie przeteleportowało.
<gasps> Mnie też.
Dobra, jesteśmy tutaj.
Dosyć szybko.
Okej, słuchajcie, nie zrobiliśmy jednej bardzo ważnej rzeczy. Oczywiście nie wzięliśmy łóżka, żeby spać w Netherze, więc wróciliśmy się po łóżka i idziemy teraz, słuchajcie, do Netheru.
Pyk.
Czekam tu na Bellę, dobra, jest, okej. No to co w takim razie, Bella, próbujemy, no.
Co?
Może nic się nie stanie, a może zdobędziemy skarb.
No dobra.
3, 2, 1.
I co? Pyk. Dobra.
Kładziemy się. Wow.
Ej, ej, ej.
Sweet dreams. Ej, czy to nam się śni?
Przyniosła nas gdzieś. Ale to... No właśnie.
Czy to jest naprawdę?
To może ten.
Dobra, jesteśmy w jakimś zimowym biomie. Ej, co to tutaj jest?
Sprawdźmy to.
Co to za dziwne jakieś ptactwo?
Idę, ale my już nie mamy łóżek przy sobie.
Dobra, ej, jest jakaś tutaj dziewczyna.
Pokaż.
Princess, to jest księżniczka. The pirate has taken over my sister. She has created the giant ice castle by... Ej, to jest trochę jak ta, jak kraina lodu.
Ale piękne. Ale to nie jest Elza ani nic, bo ona jest elfem.
Ale tak wygląda.
Bo patrz, jakie ma uszy.
Musimy powstrzymać tam. Dobra, ja siadam na niebieskiego, ty bierz tęczowego.
Dobra.
Nie wiem, jak je nazwać.
Okej.
Jak je nazwać?
Moja będzie Scarlett.
O, ale nazwa. Ja myślałem, żeby nazwać te zwierzaki jakoś, że kikuty je nazwiemy czy coś.
<laughs>
A ty mi tutaj, że Scarlett, człowieku.
Ej, nagle mi tak wbiło się do głowy.
Nie no, to fajnie, dobra. Ja myślę, że Kikuty to jest dobra nazwa.
Dobra, która nazwa jest lepsza?
Ja myślę, że mogą się nazywać Kikuty te zwierzaki.
Ty potrafisz wymyślać nazwy.
Dobra, idziemy, słuchajcie. Tu jest ten zamek, także mam nadzieję, że to jest kraina lodu i będzie tutaj Elza albo Olaf, czy ktoś.
O,
Dobra, i idziemy tutaj, jedziemy na górę, jedziemy, jedziemy.
ja tak lubię ciepełko.
Dobra, jest. Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest? Pewnie na samej górze, a jak?
Halo, czy jest tu ktoś? W tym zamku? O, jest tutaj wejście, dobra.
No ogólnie zamek i te sprawy faktycznie.
To ja jadę na samą górę. Ej, musisz dookoła go objechać.
Jak kraina lodu.
I to będzie wejście.
Aha. Aha. Ten dziobak nie umie latać.
Ale ten... A dziobak w sumie też dobra nazwa.
<laughs> Nie!
Ale kikuty myślę, że są lepsze.
<laughs>
Dobra, ja wchodzę tu na górę. Nie da się nim wjechać na samą górę.
Bo za duży.
Ej, no jestem tu, no i co? I tu już nic nie ma więcej.
No jeszcze wyżej, patrz, tu jest parkour, Vito!
A, parkour, dobra, moje ulubione.
Co ty wybrałeś jeszcze po lodzie?
Moje ulubione.
No brawo ty, słuchaj. O, ekstra.
O, jest, udało mi się.
<laughs> Myślałam, że już powiesz...
Hop, hop, przypomina mi się show, jak robiłem parkour na show.
Aha, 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 aha.
Ej, jak to wziąć?
No! Mi też się przypomina.
Dobra. O, mam mieczyk. O, mamy wszystko po jednym tym.
Przypomina mi się moja pewna wygrana.
Jaka wygrana?
No co, nie pamiętasz?
Wobby?
Cicho, nie zdradzaj wszystkiego.
Na farciku, na farciku.
W jakim farciku byłeś?
Co cicho, jak już show nie będzie nigdy. <laughs> Nie no, może kiedyś będzie. <laughs> Ale inne na pewno.
No, inne, całkiem inne.
Tutaj są jakieś te bałwanki. Wziąłeś sobie te armorki?
Nie wzięłam nic, bo nie chciało się wziąć.
To weź sobie.
Nie, bo już tam poszłam.
Ej, to jest bałwan jakiś. O, miniony, miniony, miniony.
Ej, ty.
Ej, musisz wziąć, Bella, bo jak ty nie pokonasz ich.
Dobra, to pa!
Cofnij się, cofnij się pod... Kurczę, i mi musisz pomóc, bo ja tu nie dam rady. O nie, nie dam rady, bo oni się na mnie sfokusowali.
Jaki się je bierze? No widzisz.
Musisz tu koniecznie przyjść.
A, bo to są shulker boxy, okej.
Dawaj, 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 dawaj. Bo ja nie dam rady tu sam.
Czekaj.
Nie mogę do nich podejść.
Okej. Zaraz jeszcze mieczyk.
Muszą oni się sfokusować na jednej osobie. <laughs> Bella, bo ja czekam tu na ciebie.
Na mnie!
Mogłabyś przyspieszyć trochę, wiesz? Ej, założyć sobie też armor. Byłoby dobrze, jakbyś założyła.
Założyłam. Założyłam go już dawno.
Mhm. To dlaczego nie masz założonego?
Nadchodzę! Już mam.
No nie masz.
No jak nie mam?
No a co ty?
To ja nie wiem, gdzie on przepadł, nie będę się wracać.
Co ty gadasz?
Przecież ja byłam, wzięłam to wszystko i wzięłam shiftem.
No ale nie założyłaś na siebie.
A, bo w 1.12.2 bije się tak, okej. Okej.
No, tylko że podejść nie można do nich. O, dobra.
Okej, fajowsko. Tylko że one mnie zaraz załatwią.
Tak?
Ja nie wiem gdzie.
No bo armora nie wzięłaś.
Ja się odrodzę! O, elo.
O, to fajnie.
O, to fajnie.
O, to elo.
O, jestem w Netherze, Vito.
Tak?
No, idę spać.
Tepnij do mnie. Nie, bo zepsujesz mi coś.
Dobra.
Tepnij tu po prostu. Jajko. Z tobą to ja się mam. Idź po ten armor, człowieku, i przyjdź tu ubrana w armor i z mieczykiem.
No co?
Inaczej tutaj nie wchodzisz. Bo tylko dwa razy poszłeś po armor i ani razu go nie założyłaś.
Ale mówię, że go wzięłam i go już nie ma w shulker boxach. Kumasz to?
Ja.
No.
No to co, ty go wyrzuciłaś?
O, mam, schowałam do jednego shulker boxa wszystko.
Nie wierzę w nią. Dawaj, bo to jest boss, Giant Snowman mnie bije.
Dobra, ja już biorę cię.
Patrzcie. Ja musiałem wszystkich sam załatwić, wiecie o tym czy nie?
A ja nie wiem, czy ja ładnie w tym wyglądam. Chyba muszę się wrócić i ubrać <laughs> coś innego.
No ubrana w końcu.
<laughs>
Jejku.
A masz, Giancie.
Dobra.
Ja go załatwię!
Ja go załatwiłem, dobra.
<laughs> Ja go załatwiłam.
No, dobra, załatwiony. O, jest wejście na górę, dobra.
No. No i co?
Idziemy.
Jestem pierwsza.
Oj, Bella, Bella.
Uuu, patrz!
O, jest portal.
Zobacz.
Co? O, siema, Elza.
Pani.
Jak cię uratować?
O nie, o nie.
Nie ma jak cię uratować, człowieku.
Tu lód. Dobra. Mhm.
Dobra, ja myślę, że wchodzimy do portalu. A nie!
No raczej, co?
Jest tu dźwignia, uratowałem ją. Queen! Cześć, Queen.
Ej, Queen!
O, łóżka są.
Chodź, Queen! Gdzie?
Jedno łóżko jest moje, weź sobie od niej.
Hej, pani!
Kliknij na nią.
Czy da mi pani łóżko?
Dobra, bierz łóżko.
Czekaj, bo je wyrzuciłam.
Uratowaliśmy ją, czyli wszystko się zgadza.
Pani, oddaj mi łóżko. Dobra, dzięki.
Masz? To idziemy.
No, a gdzie? Okej, dobra.
Pyk, do portalu.
Ona nie wychodzi, to chyba jest dobrze, jest zadowolona.
Dobra, kładziemy się znowu, ej. Bo przespaliśmy się, ale no w sumie nie wiem. Dobra, kładziemy się znowu. 3, 2, 1, bang.
Okej.
Dobra, kolejny sen chyba. O nie.
Wow!
Five Nights at Freddy's jesteśmy.
No dobra. Co to jest na ścianie?
<gasps> Siema. Łóżka. Ej, łóżka od niego dostaniemy, jak mu damy 5 springów, czyli sprężyny. Dobra, jest tu Freddy, FNAFy, FNAFy, jakieś inne.
Uff. Freddy. Fnafy.
Ja przeteleportowałem się niechcący. Dobra, jestem.
To nie moja wina.
Z powrotem.
No dobra, i co mamy?
Jest tu party.
A, sprężyny.
Dobra, skąd te sprężyny?
O ja, szukać na mapie?
Siema, Freddy. Ej, Freddy się na mnie patrzy i Chica.
Cicho.
Chica, bum bum. Cześć, Freddy.
Ej!
Nie patrz się na mnie.
Halo!
O, siema.
Ej!
Co?
Czy one biją?
Nie wiem.
Bo nie chodzą w toalecie.
A kto cię bije?
Nie, nikt mnie jednak nie bije.
Ja się boję Freddy'ego.
No szukam te... Ups.
Auto folder. A skąd te sprężyny wziąć?
Szukam je, może po mapie szukam.
Aha.
Czy coś.
Ej, bo ja mam słuchawki, nie? A on mi tu zaraz wyskoczy. I będzie wesoło wtedy.
O, jest, mam!
Masz jedną?
Mam. Była w toalecie.
A ja nie wiem, a jak wyglądała?
Już ci pokażę, bo wyjdę do ciebie.
Tu nic nie ma nigdzie.
Tu jestem. Tako. Taka sprężyna.
I co, tak leżała po prostu?
Na toalecie. Na muszli.
Aha.
No.
Kitchen.
Więc tak, idź w kitchen. A ja pójdę tutaj.
O, jest! Dobra, mam drugą.
Dobra.
A my ile ich musimy? Dużo.
5?
O jacie.
Tu.
Ej, może tu są w tych.
Tu nie ma. O, jest, jest, jest.
Gdzie ty znalazłaś?
Mam. W rogu pokoju. Okej.
Dobra, to w kuchni była tylko jedna chyba.
Tylko dla pracowników. O, jest na stole. Trzecia.
Dobra, to mamy 4 już.
4, jeszcze piąta.
Ale to na jedno łóżko tylko. A chyba musimy na dwa nazbierać.
Aha. No dobra, a tutaj będzie czy nie?
O ja, to będzie ciężko nazbierać.
O, co to jest? O, jest! Mam czwartą.
Gdzie ty to znajdujesz? Człowieku.
Ale fajnie!
To ja nie znalazłem ani jednej.
Lubię takie szukanie.
Nie no, jedną mam.
O, i mam piątą.
A w łazience znalazłaś?
Tak.
O, siema.
W męskiej.
Ej, ej, idzie jakaś ta.
Ale ona ci nic nie zrobi.
Proszę nie iść za mną.
<laughs> No dobra.
Proszę się wracać do toalety.
Jestem gotowa.
Wszystkie masz?
Tak, 5.
5, ale ja mam... Jeszcze musisz, bo po ile musimy mu znaleźć? 10. Bo ja muszę na swoje też, chyba.
10? Cześć, panie. 5 na jedno łóżko.
No.
No.
A musimy dwa łóżka mieć.
A ja mogę i sama już spać.
Nie. Ej, to weź, ej, weź od niego i potem daj mi te 5.
<laughs>
I ja wezmę od ciebie te 5.
Tak?
Nie wiem czy... Nie, nie dawaj mu.
Dobra. A nie dawaj mu.
Weź łóżko.
Weź łóżko.
No nie, musisz mi pomóc znaleźć.
Zabrał. <laughs> Dobra.
Kolejne.
Okej.
Gdzie one mogą być, jak ty już wszystkie zabrałaś?
A może się spełnią, wiesz?
No nie.
Dla jednej osoby.
Siema. O, tu jest jakieś wejście.
No dobra. Ja w toaletach byłam.
Byłaś tu? O, mam dwie.
No widzisz, fajewsko.
Dobra.
Ej, jest w toalecie!
A one się patrzą na mnie. Mam 3.
Dobra, to ja ci wyrzucę.
Masz jedną?
Ta dziewczyna chowa.
To jeszcze jedna. Jeszcze jedną, jeszcze jedną.
No, ej, chodź tu.
Jeszcze jedną.
Pyk, trzymaj.
Dawaj jeszcze jedną.
Dobra. Idę do męskiej, ale wątpię, aby to była.
A byłaś tu?
Trzeba iść... Tak, no tam znalazłam ją.
No to nie, to tu nie będzie.
Trzeba iść gdzieś do innego pomieszczenia w ogóle.
No ale już byłem w sumie właśnie.
Nie, bo ty szukać nie umiesz.
Ej, jeszcze jedna. Ja nie umiem takich rzeczy szukać, nie lubię. W ogóle nawet.
Patrz na stoły.
Ja już przebiegłem przez wszystkie stoły. Nic tam nie znalazłem. W kitchen już byłem.
Tu ja wtedy znalazłam, ale...
Tu była jedna sprężyna.
Tu była, ale...
Ha.
O, mówisz jak wieśniak.
A tutaj? Tutaj byliśmy.
Tu już byłam i tam był w rogu za tym robotem.
Tu nic nie ma.
No a tu?
To gdzie może być?
Tutaj też była.
Jedna sprężyna, proszę. Siema.
I tu się podniosło to. I tam się przeszło i tam też była.
Siema. Nie ma tu nic.
Gdzie może być ta piąta?
No nie wiem właśnie.
A tutaj byłam? Ojej, myślałam, że już jest. Zanim też była wcześniej.
No właśnie tak myślałem, że za nim. Tu nigdzie nie ma.
Ogólnie to jak szłam, to było takie przejście małe do rozwalenia czymś. O, a tu mnie nie było.
Ja tutaj byłem, ale tutaj już znalazłem jedną i tutaj była jedna. To mamy 4, ale jeszcze jedna jest potrzebna.
Aha.
Nie wiem, gdzie ona może być.
Może wejdę tu jeszcze raz?
A on tu nie ma schowanej? Nie.
Nie, bo to są toalety.
Gościu, dawaj sprężynę jedną.
Tu nie.
Ej, nie wiem. No to byliśmy wszędzie chyba.
O, jest!
Gdzie?
Chodź tu do toalet.
No.
Chodź. I tu na górę. Na tej grze.
A, tu jest, dobra.
Okej.
Mamy! Mamy na łóżka 2, dobra.
Hihi.
Dawaj niebieskie.
Fajowsko. W końcu coś zrobiłam.
Pyk, dobra i wracamy.
Idziemy spać znowu?
Pyk, idziemy znowu spać, bo znowu jesteśmy w netherze.
Okej. Dobra.
Pyk, idziemy tu.
Pyk. Dobra, i kolejny sen. Wow, różowy.
<gasps> To dla mnie.
Siema. Ona chce Pixie Dust. Giant Pixie.
No dobra.
Dobra, Belli świat tutaj mamy.
O, ale pięknie.
Pixie Dust, czyli to musimy niszczyć? Nie.
Te dusty. Te pyłki.
Tak? Nie.
Czy coś. Ej, chodź tu.
Co mamy niszczyć?
Te latające białe może, co?
No właśnie, nie chyba.
Tylko jest tak ciężko, że ja nie wiem, czy to to.
Nie, to chyba nie.
Dusty to?
Nie, to też nie to. Ja tu wszedłem gdzieś. Do jakiejś kopalni.
Gdzie?
O, znalazłem.
Gdzie ty poszedłeś?
Dobra, do kopalni.
Widzę twój nick. A, dobra, widzę tą kopalnię.
To jest kopalnia. Okej, mam 4. Ile to było? 20?
Nie pamiętam.
Chyba 20 sztuk.
Nie wiem.
Za jedno łóżko.
Nie słuchałam ciebie.
Pyk. Ja wszystkie już zbiorę.
Ale... Aha, rozumiem. To, różowe.
<laughs> Tak. To takie różowe. Tylko to możemy niszczyć.
No dobra. Okej.
Dobra, mam już 12, 14,
Co? Jakim to cudem tak?
16. O, tutaj jest jeszcze.
Okej.
19 i 21 mam.
A ja będę też musiała swoje 20 mieć.
Dobra, to ja ci pomogę. Zbiorę, co będę tutaj miał. To się podzielimy jakoś.
Mam 10. O nie.
Tutaj nie ma.
12.
Ja mam 24 jak coś.
Dobra, to jeszcze...
To 4 ci mogę oddać.
Dobra, ale to jeszcze mi nic nie daje.
Jeszcze ci brakuje?
Oj, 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 jeszcze tutaj jest jeden.
Tu już nie ma.
Hop! Nie spadło!
Jak nie spadło?
Nie spadło.
To musisz wejść tam.
Hop! No.
O, tu jest jeszcze.
Ja cię kręcę.
27 mam.
O, jakie parkury!
Mam 29.
Nie ruszam go, bo nie chcę spaść.
Ile potrzeba ci? Bo ja mam 9 różnych.
No to daj mi, będzie okej.
Tak już?
No, daj, gdzie jesteś?
To czekaj, trzeba stąd wyjść.
Chodź tu, Vito.
Czekaj, trzeba stąd wyjść.
Chodź no.
Trzeba się wydostać.
Chodź, daj mi te.
Gdzie tu się wychodziło?
Nie wiem.
Gdzie jest wyjście stąd teraz?
Nie ma?
O nie. Nie, no musi gdzieś być.
Muszę iść z tobą, bo ja się zaraz zagubię.
O, tutaj jest. Ale jak tam wyjść?
Okej. Aha.
Jak tam wejść na górę? A tutaj.
No.
Dobra.
Tu. Tu ja tu skakałam.
I tutaj jest. Dobra, i tutaj.
Aha.
Dobra, chodź, dam ci te 9.
No dobra.
2.
Wyrzuć.
O nie, za dużo ci dałem o jednego.
Ha!
Dawaj jednego.
Nie oddam ci!
Ty nie umiesz jednego wyrzucić Bella.
Ej, nie, bo ja na kół.
Jejku. Jejku. To jest po prostu masakra. Ty grasz w Minecrafta rok czasu i nie umiesz wyrzucać rzeczy.
Nie, wyrzucanie mam na kontrolu.
<laughs> No to czemu tego nie zrobiłaś?
Bo lubię tak.
Nie wierzę, dobra, mam to, idę, mam...
Co?
<gasps> Gdzie mnie to przeniosło? To nie jest Nether!
Moje ustawienia są lepsze.
Czemu to jest tak dziwnie, proszę pana?
To jest pół nether.
Halo, co to jest?
Ja nie mam łóżka!
Dlaczego nie wzięłaś?
O.
Bella!
O, o.
No co ty zrobiłaś? Dlaczego nie wzięłaś łóżka?
Nie wiem.
I co teraz? Okej, słuchajcie, znaleźliśmy jakąś drogę i wydaje mi się, że to może być tutaj. Mamy armory. O, jest Demon King się pojawił. Dobra, musimy wziąć te nasze bronie.
Mhm.
Weź sobie, Bella, tutaj. Gdzie jesteś?
Już idę, idę.
Tutaj weź się uzbroj i załóż sobie armorek, bo tutaj jest, dobra?
Dobra.
Tylko musisz go założyć, nie schować z powrotem. Okej? I tam jest broń ogólnie też. M4 chyba. Jest Demon King i mogłabyś pomóc mi go załatwić. <gasps> Jejku, jak on wygląda strasznie.
Już. Okej, idę.
Tylko że Bella nie pójdzie spać nigdy w życiu już. Bo nie ma łóżka.
No właśnie.
<laughs> Bo nie wzięła.
A masz ty!
Uzbierała sobie TT, ale nie wzięła. Dobra, okej, zabieramy mu dużo życia.
Nie wiem, dlaczego tak się zrobiło.
Ej, śmiesznie on wygląda, co nie?
Ładny demon.
Dziwny jest.
Bardzo ładny.
Dobra, ale uda nam się chyba go załatwić. On strzela do ciebie tymi.
Okej. Wiem. Trochę mam mało życia.
Dasz radę? Nie, dasz radę.
Ale to nic.
Uwaga, i jest, dobra, jest już po...
Jest!
Wow, co to za...
Ej, psy!
Nie, to nie, to są jakieś dziwne... Takie, nie wiem co to, to nie były psy na pewno.
A co to jest?
Jest skarb, patrzcie, dotarliśmy do tego skarbu.
No widzisz?
Wow! Zniszczyłem go całego, zbieramy.
Czyli zbieramy to?
Zbieramy, zbieramy.
Może już nie będzie mi potrzebne łóżko.
Tylko mam nadzieję, że to nam się nie śni.
Ej, Vito.
Czekajcie, tu jest przejście.
No wiem, ale zbieramy.
Ej, patrzcie, trzeba łóżko położyć. <laughs> Haha, place bed here, dobra, to pa.
Aha.
<laughs> Nie no, Bella, musisz jakoś łóżko sobie zdobyć, czekajcie. Bella wzięła łóżko sobie z Game Moda, więc zobaczymy, czy to zadziała, dawaj. Połóż.
O, hehe.
Kładź się spać.
Okej.
Jest, zadziałało!
<laughs>
Okej. Ej, ale to jest dziwne. Czy to były sny? Raczej nie, bo mamy te wszystkie rzeczy tutaj.
Mamy.
No właśnie i mamy skarb cały.
Uuu.
Więc niby to nam się śniło, ale nie wiadomo, czy to się śniło nam na pewno. Ale ogólnie fajnie było spać w netherze, słuchajcie, spodziewaliśmy się takich dziwnych snów, które nam się tutaj pojawiały. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak i mapka również, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. My wam dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.